GymBeam. Dobra energia dla każdego sportu.
Fit Dieta, pudełkowa dieta dla każdego. Zamów teraz.
Justyna Wojciechowska, TVreklama, obok mnie Wronek. Cześć.
Witam serdecznie.
Po pierwsze gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Powiedz mi, jak się czujesz po walce?
Dużo endorfin, fajnie, cieszę się i co? I znowu zamknąłem mordy niektórym, nie? <laughs> No nie, no cieszę się, nie? Gawronek mocny, fajny, fajny gościu przede wszystkim i cieszę się, że z nim się biłem. Też kultura.
Kultura. Pełna kultura, to można powiedzieć, tak?
Tak. Właśnie wydaje mi się, że pokazaliśmy, że nie trzeba robić nie wiadomo jakiej patoli i dymów, żeby ta walka była jednak fajna, nie? Bo jak zauważyłem, to na naszym... Mamy wywiad. Zauważyłem, że właśnie na naszej walce było najgłośniej, nie? Z tego, co słyszałem.
Słyszałam aplauz, ale to chyba bardziej w stosunku do ciebie.
Tak.
Mam takie wrażenie, nie wiem.
Całe szczęście, no jak on wychodził, to słyszałem same gwizdy.
Myślę, że dlatego, że tutaj ekipa Bungie była w zacnym gronie, w dużym gronie, więc myślę, że tutaj no przeważało.
No, cieszę się, cieszę się, bardzo wam dziękuję za wsparcie. No i co? Miło mi.
I właśnie, to twoja druga walka. Powiedz mi, czy złapałeś tego bakcyla i chcesz dalej właśnie walczyć tutaj w Fejmie? Czy gdybyś dostał propozycję walki kolejnej? A może właśnie ze starszym kolegą jakiś, ze starszym zawodnikiem, czy przyjąłbyś?
No słuchaj, pierwszym moim przeciwnikiem był starszy chyba o 10 lat Olejnik. Z nim wygrałem w pierwszej rundzie, teraz jest Gawronek, a trenuję już bardzo długo boks, więc tego bakcyla mam, ale czy będę chciał dalej się bić, no to zobaczymy, nie? Jak zapłacą, to się <laughs> będziemy bić.
Tutaj zawodnicy są dużo starsi też od ciebie. Czy na przykład wyszedłbyś do, no powiedzmy tam 20-30 lat starszego od ciebie zawodnika?
No nie, no 20-30 lat to już wydaje mi się, że za dużo. Ale no ogólnie do starszego no nie bałbym się wyjść, nie? Tak jak już mówię, że biłem się z Olejnikiem, który też jest starszy ode mnie i nie mam jakiegoś problemu z tym, żeby wychodzić do starszych.
Jaki był komentarz tutaj ekipy Bungie po twojej walce?
No, że zajebiście i za mało prawych. <laughs> Takie.
Czego za mało?
Za mało prawych ciosów.
A, okej.
Mhm.
Właśnie, nad czym musisz popracować, jeśli chodzi o kolejną walkę? Czego zabrakło?
Słuchaj, nie wiem jeszcze, bo nie oglądałem z tej swojej walki, właśnie szukam sobie gdzie obejrzeć, ale wydaje mi się, że takiego Kończenia. Wydaje mi się, że dużo było takich akcji, które mogłem skończyć i skończyć po prostu walkę przed czasem. No, ale mimo wszystko dobrze wyszło, więc nie narzekam.
A jeśli chodzi o twoją kondycję, jak to jest?
No jeżeli chodzi o kondychę, to było dobrze. Ta trzecia runda mimo wszystko na charakterze, więc jeszcze troszeczkę mi brakuje, ale wydaje mi się, że to przez to, że za mało jakby kalibruję tę siłę ciosu, że za dużo biję z całej siły podczas walki, ale no to już muszę ograniczyć emocje, nie? Nad tym muszę popracować, no.
Mhm. A jeśli chodzi tutaj o twojego przeciwnika, nad czym musi popracować według ciebie po tej walce, jakbyś mógł właśnie wytknąć błędy?
Straszny chaos mi się wydaje.
Pogubił się chłopak troszkę.
Tak mi się wydaje, jeszcze jak mówiłem, nie oglądałem tej walki, więc też nie chcę gadać, ale wydaje mi się, że bardzo chaotycznie się bił, nie? I troszeczkę więcej spokoju by się przydało.
Mhm. Tutaj, jeśli chodzi o pojedynki, inne pojedynki, Gracjan Szadziński kontra Natan Marcoń i Adrian Cios. Jak byś ocenił tą walkę?
Kurde, właśnie muszę obejrzeć. Przysięgam ci, że po...
Ale wiesz, kto wygrał?
Nie wiem właśnie kto.
Chłopaki, Natan i Adrian.
No.
Spodziewałeś się tego?
Kurde, no mimo wszystko można się spodziewać, bo to mimo wszystko jest jeden na dwóch, nie? Tak samo powiedział w pewnym wywiadzie Jon Jones, że mimo, że jest mistrzem świata i naprawdę wielu go nazywa najlepszym zawodnikiem MMA na świecie, no to sam przyznał, że jakby miał się bić z braćmi Paul, z Loganem i z Jake'em, no to wątpi, żeby wygrał, ale no po prostu trzeba mierzyć siłę, nie? Na swoje, jak to się tam gada.
Jasne. A jeśli chodzi o walkę Amadeusz Ferrari z ojcem kontra Alan Kwieciński, tutaj też jest właśnie konfiguracja. Jak byś tutaj ocenił? Na kogo byś stawiał?
Kurde, no też nie wiem, nie? No tak samo jeden na dwóch, tak jak już mówiłem wcześniej, wydaje mi się, że powiem tak, sercem jestem za Alanem, więc na niego stawiam i co? Pozdro.
A co myślisz o niezrzuceniu wagi przez Alana?
Kurde, nie wiem. Powiem ci tak, z Ferrarim po prostu mało miałem do czynienia, nie mam nic do niego. Uważam, że jest naprawdę dobrym fighterem, ale z Alanem przez to, że bił się z Bandurą, to zawsze był taki jakby troszeczkę lepszy kontakt, jeżeli chodzi o te nasze kontakty freak fightowe tych wszystkich zawodników. Więc jestem za Alanem i <laughs> jakie było twoje pytanie, że...
Jakie było moje pytanie? No, za kim jesteś po prostu?
A, no to Alan, no.
Dziewczyny, Lizzie i Lexi Chaplin.
Byłem za Lexi, no. Byłem za Lexi, mocno ją motywowałem, bo nie wierzyła w siebie.
O, to mnie zaskoczyłeś teraz.
I okazało się, że wygrała, także
A mi się wydawało, że to właśnie ona jest bardziej tutaj pewna siebie i że no myślała, że wygra. Tak.
No powiem ci, no właśnie powiem ci, że wątpiła w siebie, a mówiłem jej, że nie ma czego znaczy nie ma czego się bać i wygrała.
Jakie plany w takim razie po walce? Jakiś after czy do domu spokojnie, spaciu?
Raczej do domu na spokojnie. Ja nie jestem jakimś imprezowiczem, chociaż zobaczymy, zobaczymy, może coś dzisiaj się przełamie.
No ale mamy dzisiaj ekipę Bungee, więc nie idziecie nigdzie na after? Nic nie robicie?
Nie, chłopaki też nie imprezują, my ciężko pracujemy. <laughs> Żartuję, żeby nikt się nie przyczepił, to był żart.
Znaczy to, że ciężko pracują, no to nie można im tego, prawda, odjąć, ale bo to widać, że po wyświetleniach przynajmniej.
No tak. Tylko że żeby... Tak. No, żeby nie po prostu, żeby nikt nie porównywał, bo zaraz ktoś napisze, no jakby pracowali w kopalni, to coś tam, coś tam, coś tam, to by było inaczej. Bo wiadomo, nie o to mi chodziło, to był tylko żart.
Jakieś nowe plany na kontencik? Jakieś, nie wiem, coś nowego? Możemy się spodziewać?
Jest, są plany na kontencik, ale no to wszystko będziecie mogli zobaczyć u mnie na Twitchu.
No zdradź coś.
No coś związane z podróżowaniem i tak, i z Amarem, więc <laughs> jak ktoś, z moim przyjacielem, z Amarem, z którym mieszkam, także zobaczymy.
Coś. Takiego małego. Z podróżowaniem. Z czym? Jeszcze raz? Okej.
Tyle zdradzę.
Ale Polska poza Polską?
No troszeczkę może poza, <laughs> zobaczymy. Nie chcę nic zdradzać, nie chcę nic zdradzać.
Okej, no dobrze, to z mojej strony wszystko. Dziękuję jeszcze raz, gratuluję.
Dzięki bardzo, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
GYMBEAM. Dobra energia dla każdego sportu.
Fit Dieta, pudełkowa dieta dla każdego. Zamów teraz.
GYMBEAM. Dobra energia dla każdego sportu.